Bloczki Ytong można przycinać do wymaganych rozmiarów ręczną piłą widiową. Elektryczna piła taśmowa umożliwia szybszą i bardziej precyzyjną obróbkę. Jakie może być jeszcze zastosowanie takiej piły?
Jest to cięcie sztywnej wełny na takie kształty. Proszę zwrócić uwagę, to jest akurat przycięte dziesięć centymetrów na pięć, bo mi akurat tyle zostało i tyle miałem miejsca, żeby maksymalnie tą przestrzeń ocieplić. Pokazuję. Jedna kształtka, druga kształtka, trzecia kształtka. Już teraz mamy dziesięć centymetrów. Czwarta kształtka. Proszę zwrócić uwagę. Tu jest podcięcie, jak tutaj jest yy, element metalowy. O, tu jest położona piąta, szósta. Przy czym jest ona podcięta na to, na, na te elementy, które są z metalu. I tutaj jeszcze są cztery. Tego nie będę wyjmował, żeby nie zniekształcić tych krawędzi. Ale proszę zaufać, że jest to równie dobrze przycięte tą maszyną, jak ta kształtka. Dziękuję.
Kreatywne wykorzystanie narzędzia pozwoliło zastosować płyty ze sztywnej wełny mineralnej do wykonania precyzyjnego i eleganckiego ocieplenia. Pan Bogdan Sawicki kolejny raz pokazuje, że budowa może być prowadzona mądrze, ekologicznie i czysto. Inwestor będzie zadowolony z tego domu przez długie lata.